Zobaczyłem tutaj, że zapisałem sobie krótki filmik na temat tego, aby opowiedzieć o narzędziu, które najbardziej pomogło mi w nauce niemieckiego. I pomyślałem teraz, że w sumie to jest taki film, w którym najważniejsza jest, najważniejsze jest to, żebym ja w ogóle opowiedział, o co chodzi, jak mi to pomogło. I później po prostu to będzie czas dla Ciebie, aby to narzędzie przetestować, więc nie muszę z tego robić jakiegoś bardzo długiego filmu. I w związku z tym chciałbym Ci opowiedzieć, że narzędziem, które pomogło mi najbardziej w nauce niemieckiego, było Easy German. Jest to takie narzędzie, które może tutaj powyświetlamy jakieś screeny na ekranie. Jest to narzędzie, które polega na tym, że mamy grupę twórców. W ogóle, jeśli uczysz się też innych języków, możesz zobaczyć sobie coś takiego jak Easy Languages. Oni mają tam wiele różnych tego typu kanałów, natomiast w skrócie polega to na tym, że mamy prowadzących, akurat w przypadku, w przypadku Easy German są to bodajże um, Kari, Janusz i Manuel. Tak, Janusz jest Polakiem, który od bardzo dawna mieszka w Niemczech i to jest właśnie takie narzędzie, w którym mamy native speakerów prowadzących, którzy wychodzą do ludzi, wychodzą na ulicę Berlina, Hamburga, Monachium, różnych niemieckojęzycznych miast. Często są to też odcinki, w których wspominany jest austriacki niemiecki, jest też szwajcarski niemiecki. I po prostu polega to na tym, że jest temat przewodni odcinka, na przykład praca, na przykład wybory w Stanach Zjednoczonych, cokolwiek takiego. No i po prostu prowadzący chodzą po danym, po danym mieście, mają mikrofon, mają kamerę i pytają danych native speakerów, którzy mają ochotę się udzielić na ulicy, co na ten temat sądzą. I co jest kapitalne, po pierwsze są napisy po niemiecku i po angielsku. Po drugie, każda z tych osób ma nieco inny sposób mówienia, nieco inny akcent, więc nie jest tak, że wtedy osłuchujemy się z jedną osobą, jak mówi w podręczniku i później myślimy, że wszyscy tak mówią, tylko dowiadujemy się, jak naprawdę mówią osoby niemieckojęzyczne, jak skracają pewne słowa, jak po prostu pewnych rzeczy, które są w podręczniku, nigdy nie mówią i później widzimy w napisach ich hab z apostrofem zamiast tego długiego ich habe i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Więc und so weiter und so fort. Jeśli trochę głupio Ci się przyznać, ale aktualnie Twoja nauka języka niemieckiego to chaos, to mam dla Ciebie dobre wiadomości. Poza tym, że oczywiście to nie jest zbyt dobra wiadomość, że taki jest aktualny stan, ale moja dobra wiadomość jest taka, że ostatnio z zespołem Językowej Siłki przygotowaliśmy bezpłatnego e-booka z planem treningowym nauki języka niemieckiego na pełen tydzień. Słownictwo, gramatyka, wymowa, słuchanie, czytanie, pisanie i mówienie, czyli wszystko, co robisz w języku niemieckim, rozłożone w ramach tygodnia, co dokładnie i kiedy robić, jak jadłospis albo plan treningowy na siłownię. Jak pobrać takiego e-booka? Wystarczy kliknąć pierwszy link w opisie tego filmu, podać adres e-mail, na którego chcesz otrzymać tego e-booka i wówczas właśnie możesz już ćwiczyć na swojej niemieckiej siłce. Powodzenia! Do czego dążyłem? Dążyłem do tego, że w momencie, kiedy Uczymy się w ten sposób, dowiadujemy się, jak język naprawdę się zachowuje w życiu. Dowiadujemy się, że nie jest to tylko coś, co mamy w podręczniku, ale że są ludzie, którzy naprawdę tym językiem mówią i widzimy, jak się nim posługują, jak zachowują się różne konstrukcje gramatyczne, tryby, czasy, wszystko mamy w kontekście. Każda z osób mówi mm, troszeczkę inaczej, na, z, innym, z inną manierą wymawia słowa i, roz, i też są to rozmowy na różne tematy. Jest też seria dla osób początkujących, gdzie mamy dużo łatwiejsze rzeczy i co mi niesamowicie pomogło, coś co puszczałem sobie na przykład w tle na spacerach z psami, czy zmywając naczynia i tak dalej, to jest podcast, który właśnie pojawia się bardzo regularnie i tam Kari i Manuel rozmawiają i co bardzo ważne, oni wiedzą, że to będzie idealny podcast dla osób, które uczyły się trochę niemieckiego już, więc coś tam rozumieją, ale zdają sobie też sprawę, że odbiorcami są słuchacze, którzy się uczą. Więc nie mówią maksymalnie szybko, nie mówią maksymalnie trudno, ale rozmawiają na życiowe, wcale nie takie proste i dość skomplikowane tematy, natomiast dość prostym językiem. Po prostu wiedzą, mają to na uwadze, że osoby, które to oglądają, nie są bardzo jeszcze zaawansowane, choć i dla tych zaawansowanych osób znajdzie się taki kącik w tym podcaście. Nie jest to żadna współpraca, nie jest to żadne żadne polecanie na takiej zasadzie. Po prostu sam ucząc się języka niemieckiego przez wiele lat korzystałem z tego narzędzia, pomyślałem, że ono jest bardziej mimo wszystko na rynek światowy, na rynek anglojęzyczny skierowane, więc być może jest to pierwszy raz, kiedy o tym narzędziu słyszysz, więc jeśli tak jest, to zachęcam Cię do tego, żeby wpisać sobie na YouTubie ten właśnie kanał, sprawdzić sobie też Easy German jako, jako podcast, przetestować, bo może się okazać, że odkryjesz radość z nauki niemieckiego, tak jak na językowej siłce odkrywamy radość z nauki języków. Możesz też obejrzeć ten film, w którym opisywałem różne sposoby na to, jak zacząć naukę języka niemieckiego, czy też jak uczyć się języka niemieckiego, kiedy jesteś osobą początkującą, nawet jeśli uczyliśmy się przez wiele lat w szkole, ale nigdy nam to nie szło, a teraz potrzebujemy z jakiegoś powodu do tego języka wrócić. W tamtym filmie opowiadam, jak taką rakietą kosmiczną wznieść się w górę, jeśli chodzi o nasz poziom językowy. To tyle na dziś. Jeśli chcesz więcej takich praktycznych poradników, czy to jeśli chodzi o niemiecką siłkę, czy inne języki, czy po prostu metody nauki języków, o metodach często są dłuższe poradniki, natomiast jeśli takiego typu treści Ci się podobają, możesz zostawić łapkę w górę pod tym filmem, zasubskrybować kanał, aby być na bieżąco z nowymi poradnikami, ale też shortami, live'ami i ciekawostkami oraz przemyśleniami na karcie społeczności. Pamiętaj, aby ewentualnie podesłać ten film do osoby, która zawsze mówiła, że ten język niemiecki to jest takie straszne i w ogóle w szkole, w szkole <laughs> nic z tym nie szło, wszystko to jak krew w piach, jak cyto-, cytując klasyka.
I wszystko to jak krew w piach.
Co prawda w Dniu Świra chodziło o angielski, ale wychodzi na, na podobne, że tak powiem. Więc, więc tyle. No i możesz napisać w komentarzu, czy znasz to narzędzie, czy z niego korzystasz, ewentualnie jakie inne narzędzia pomagają Ci w nauce języka niemieckiego, albo możesz po prostu napisać, co dzisiaj jadłaś, jadłeś na śniadanie w języku niemieckim jako dzisiejsze ćwiczenie, bo w ten sposób a propos, a propos jedzenia, a propos karmienia, a propos owocnej nauki języków, nakarmimy też algorytm YouTube'a, który być może pokaże ten kanał i ten film innym osobom. Także łapka w górę, komentarz, subskrypcja. A Ty pamiętaj o codziennych językowych treningach. Widzimy się niebawem na językowej siłce i niech moc naszej wspólnej językowej siłki będzie z Tobą. Do zobaczenia!